No i siemanko widzowie, dzisiaj słuchajcie, ważny odcinek. Nagrywam tutaj od razu z samego rana, jest godzina 8:14 i to jest wielki dzień dla całej społeczności movementowej, ponieważ w końcu skończyła się ta katorga, jeżeli chodzi o movement. Słuchajcie, działa to wszystko teraz naprawdę poprawnie. Nie działa może idealnie, ale zobaczcie, co tu już się dzieje. Normalnie skoki siadają. Już nie poruszamy się, jakbyśmy byli w smole. Co najważniejsze, nie musimy też używać jakichś 64 FPS-ów czy 96. Teraz mam normalnie FPS-y zablokowane na 240, chociaż jeżeli tak klikniecie sobie, nie wiem, 999, to i tak to będzie działać poprawnie. Po prostu dziś w nocy wyszedł update, gdzie to wszystko zostało elegancko naprawione. No i ten movement jest na pewno nie taki dobry jak w CSGO, ale jest zdecydowanie najlepszy jak do tej pory. No chyba taki po prostu jak był na początku w CS2, także cieszę się, że w końcu ktoś się tym zajął. <laughs> No i słuchajcie, moi drodzy, bo już za kilka dni, czyli 30 września, w końcu będzie rozdana ta oto kosa warta 1000 zł, a jedyne co trzeba zrobić, żeby ją wygrać, to z kodem BULION na stronce CSGO Skins doładować co najmniej 10 zł, tak? Także no, czas już się zbliża, zostało kilka dni i przy okazji do wygrania jeszcze są te oto rękawiczki. One są do zgarnięcia na moim Discordzie, druga linijka opisu, kanał Bulion myślnik Kosa i możesz również zgarnąć te rękawice totalnie za darmo. Także powodzonka dla was, no i bierzcie udział, miłego oglądania, guys! Jeżeli chcesz pootwierać skrzynki do CS2, to zapraszam cię na stronę CSGO Skins, gdzie z kodem BULION zgarniesz darmowe 2 zł i 10 groszy na start oraz 10% bonusu przy doładowaniu. Do tego, jeżeli używasz mojego kodu, to automatycznie bierzesz udział w moich giveawayach, a często rozdaję serio ładne kosy. Na stronce znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład loot boxy, case battle lub exchanger. No i nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki oczywiście. Dodatkowo regularnie na stronce odbywają się nowe eventy, w których możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie! No i działa to po prostu poprawnie, tak? Nie jest to coś w stylu jak jeszcze parę tygodni temu, gdzie mogliśmy napieprzać autobany hopy na 64 FPS-ach, tylko jest to wszystko bardziej zbalansowane, po prostu wygląda tak, jak to powinno wyglądać w normalnej grze. Info, które dostaliśmy, to funkcja SV Subtick Movement View Angles będzie teraz wysyłać do serwera kąty widzenia podpunktów, tylko w przypadku innych zdarzeń podpunktów zamiast wysyłać je dla każdej klatki, którą zmieniają. Nie rozumiem tutaj totalnie żadnego słowa, ale wiem, że na ten moment po prostu to działa, tak? <laughs> Także z przykrością pewnie dla wielu muszę przyznać, że nie będzie już czegoś takiego jak autobany hop praktycznie, ale no działa to tak jak wcześniej, czyli powiedzmy jakieś 6-7 skoków z łatwością uda nam się zrobić, jeżeli ktoś ma skilla. Teraz właśnie znowu bunny hop jest bardziej skillowy, czyli No nie działa to tak jak wcześniej, że o kurczę, 64 FPS-y i robisz sobie auto BH przez całą mapę. No tylko po prostu gdzieś tam jakieś umiejętności jednak trzeba mimo wszystko posiadać. Także no widać od razu, że ten ruch jest taki bardziej płynny, gra się dosłownie jak po maśle, także no o to najbardziej chodziło. No jest to kwestia pewnie jakiegoś jeszcze przyzwyczajenia, bo ja w ogóle musiałem sobie teraz przez te wszystkie update'y bardzo gdzieś tam kombinowałem ze swoim konfigiem, dlatego w ogóle musiałem sobie od nowa wgrać cały egzek, żeby nie było tam takiego bałaganu. Teraz wszystko działa dobrze. No i teraz jeszcze taka drobna sprawa, mam delikatny dylemat, a mianowicie nagrałem jeszcze dwa filmiki, gdzie w pierwszym hejtuję aktualny movement, który był jeszcze kilka dni temu. No i tak, był to taki odcinek, gdzie w sumie wkurzałem się na ten movement. I drugi filmik był o tym, jak to naprawiałem, tak? Czyli jak z pomocą konfigu, który gdzieś to regulował, udało mi się grać normalnie, tak? I teraz jakby te filmiki totalnie nie mają sensu, ponieważ akurat dzisiaj <laughs> musieli dodać update po kurczę, nie wiem, chyba kilku miesiącach walki z Counter-Strike'iem i z movementem. Musieli akurat dziś, kiedy miałem filmy do przodu nagrane, naprawić ten movement. Także no nie wiem, co zrobić, te filmy trochę nie mają sensu teraz, ale myślę, że i tak je wstawię. Po prostu traktujcie to jako taki mój experience. Może na przyszłość jeszcze się to komuś przyda na przykład, tak? Może <laughs> nie wiadomo, bo teraz wyszedł update, działa wszystko normalnie, a wiecie, jak to jest z Valve'em, za tydzień może wyjść znowu jakaś łatka i znowu coś się spieprzyć, także no zobaczymy, ja jestem dobrej myśli, no to kurczę, no w takim razie zapraszam do rozgrywki. Jeżeli jakieś osoby skończyły grę ze względu na movement, że nie działa to poprawnie, no to ej, czas wracać, panowie, no i kurde, ciśniemy dalej, także to właściwie tyle, co chciałem powiedzieć w tym filmiku. Przypominam jeszcze o giveawayu, oczywiście na koskę, na rękawiczki. One są totalnie za darmo. Jedyne, co trzeba zrobić, to dołączyć do mojego Discorda. Jest to druga linijka opisu. Wbijacie po lewej stronie w kanał bulion-kosa, wklejacie swój trade link oraz screeny, że używacie moich kodów po prostu na poszczególnych stronach, na samej górze macie to wszystko wytłumaczone, bardzo mało osób bierze udział generalnie, także rozdanie jest dosłownie za 4 dni, a bez ściemy no jest duża szansa na wygranie, tak? Jak mało osób bierze udział, to jest duża szansa, że może ty właśnie wygrasz, także kurczę, wiem, że to jest trochę roboty, parę screenów, dla ciebie to są 3 minuty, a może będziesz miał rękawiczki za parę stówek, tak? Pewnie nastroje będą różne akurat po tym update'cie, bo pewnie sporo osób się przyzwyczaiło do tego autobany hopa na 64 FPS-ach, ale od razu mówię, żebyście już tego nie używali. Prawdopodobnie będą rozdawane cooldowny, potem może, nie wiem, dostaniesz jakieś reporty, nie daj Boże waka, nie wiem, jak to będzie działać, ale już tego nie używajcie. Teraz znowu movement jest bardziej skillowy. No i przede wszystkim trzeba się na nowo trochę przyzwyczaić, tak? Działa to wszystko znowu płynnie i będzie można przynajmniej jednocześnie i dobrze movementować, i dobrze strzelać.
Dobra, guys, nie przedłużam już tego materiału. Bierzcie udział w giveawayach i zapraszam wieczorem na live'a, gdzie będziemy pewnie testować sobie ten movement, jak to teraz działa. Czekam na jakieś porady od was, jak może najlepiej teraz skonfigurować swój konfig, tak? Jakie masło maślane, dobra, no ja się cieszę, jest mega wcześnie, ale cieszę się, że gra się teraz naprawdę płynnie, także pozdro i miłego dzionka, nara. Psz.